Za cechę charakterystyczną niewolnictwa rzymskiego uznaje się jego masowość i obecność we wszystkich dziedzinach życia. Położenie ludności niewolnej przedstawiało się generalnie mniej korzystnie niż w Grecji. Rzymianie uznawali niewolników za mówiące narzędzia pracy, pozostawiając właścicielowi nieograniczoną władzę nad niewolnikiem, obejmującą prawo do karania go śmiercią. Najgorzej działo się niewolnikom żyjącym na wsi. Oto jak opisuje ich życie Marek Terencjusz Warron.
Jedni dzielą te środki służące uprawie pól na dwie części, na ludzi i na narzędzia służące ludziom, bez których to rzeczy uprawa jest niemożliwa. Drudzy na trzy części. Narzędzia przemawiające ludzkim głosem, narzędzia wydające dźwięki nieartykułowane i narzędzia nieme. Do pierwszej grupy narzędzi należą niewolnicy, do drugiej woły, do trzeciej wozy. Ziemia uprawiana jest przez ludzi, przez niewolników albo przez ludzi wolnych, albo przez jednych i drugich, przez ludzi wolnych, gdy oni sami uprawiają, jak robi to bardzo wielu biedaków, wraz ze swym potomstwem, albo przez robotników najemnych, gdy większe prace jak winobranie i sianokosy wykonują wynajęci do pracy wolni robotnicy oraz ci, którzy u nas nazywają się dłużnikami. Moje zdanie o tych wszystkich pracownikach jest takie. Miejsca niezdrowe lepiej jest uprawiać, korzystając z robotników najemnych, niż z niewolników. Tak samo w miejscach zdrowych, przy większych pracach polowych, na przykład podczas zgromadzenia plonów, winobrania i żniw. Trzeba się starać o takich robotników, którzy mogą znosić trudy, nie młodszych niż w wieku dwudziestu dwóch lat i będących w stanie nauczyć się rolnictwa. Opinię o tym można sobie wyrobić, obserwując, jak wykonują inne polecenia, a nowo zatrudnionych pytając, czym zajmowali się u poprzedniego gospodarza. Niewolnicy nie powinni być ani lękliwi, ani zuchwali. Ci niewolnicy, którzy nimi kierują, powinni umieć czytać i pisać i posiadać pewne wykształcenie, być uczciwi oraz starsi wiekiem od robotników, o których wspomniałem. Lepiej bowiem będą słuchać poleceń tych, niż młodszych wiekiem. Oprócz tego jest rzeczą bardzo ważną, aby ci, którzy nadzorują, byli obeznani z rolnictwem. Powinien nie tylko wydawać polecenia, ale również pracować, aby idąc za przykładem naśladowano go i aby wiedziano, że on im słusznie rozkazuje, ponieważ posiada większą wiedzę.
Nie należy im pozwolić, aby wydawali polecenia używając częściej bata niż nagany słownej, jeżeli ten sam skutek można osiągnąć tym sposobem. Nie należy nabywać zbyt wielu niewolników tej samej narodowości, gdyż to przede wszystkim jest przyczyna domowych niesnasek. Nadzorców czynić owocniejszymi za pomocą nagród oraz dołożyć starań, aby mieli swoją prywatną własność i związane z nimi niewolnice należące do czeladzi tego samego domu, by mogli mieć z nimi synów. W ten bowiem sposób stają się wierniejsi i bardziej przywiązani do posiadłości. Trzeba zjednać sobie nadzorców, okazując im pewien szacunek, a z robotnikami, którzy wyróżniają się spośród innych, trzeba również naradzać się nad tym, jakie prace powinny być wykonane, ponieważ w wypadku takiego postępowania będą przekonani, że nie są lekceważeni przez gospodarza i coś znaczą. Ich zapał do pracy rośnie, jeśli traktowani są bardziej życzliwie i nie skąpi się im pożywienia ani odzieży. Pozwala na odpoczynek przy pracy albo na inną ulgę, na przykład zezwala na wypasanie bydła lub czyni inne ustępstwa tego rodzaju, aby ci, którym polecono wykonywać cięższą pracę lub ukarano, znaleźli w tym pocieszenie, które przywróci im życzliwe nastawienie i przychylność w stosunku do gospodarza.